Państwo polskie musi przestrzegać zobowiązań, które podjęło względem swoich obywateli. Państwo polskie musi wypłacić wszystkim osobom, które w chwili obecnej pobierają emerytury i które na obecnie obowiązujących zasadach przejdą na emerytury, musi zapewnić im wypłatę emerytur. Jeżeli nie dokonamy bardzo głębokiej reformy tego systemu właśnie dla młodego pokolenia, to młodzi Polacy, ludzie w moim wieku, młodsi ode mnie, wyjadą z Polski. Ja jestem ojcem piątki dzieci. I piątka moich dzieci ma bardzo ciężko pracować nie na swoją mamę, bo moja żona z uwagi na to, że poświęciła się wychowaniu dzieci, ciężkiej pracy w domu, praktycznie nie ma ani jednego miesiąca opłaconych składek. Jako młoda dziewczyna pracowała jako architekt na umowę zlecenia, na umowę dzieło i praktycznie nie ma żadnych uprawnień emerytalnych, a bardzo ciężką podjęła pracę na to, żebyśmy mieli piątkę dzieci. I w sytuacji, w której moje dzieci będą musiały oddawać, tak jak teraz, połowę, później 2/3 czy 3/4 tego, co mają wypracować w Polsce na emerytury innych osób niż ich mama i niż ich rodzice, to moje dzieci zrobią to, co robią co roku setki tysięcy młodych Polaków. Wyjadą przed tymi wysokimi podatkami i składkami. My chcemy tak zmienić ten system, żeby ci młodzi Polacy nie byli duszeni podatkami, nie byli duszeni składkami, żeby oni tutaj zostali, bo jak oni nie zostaną, jak ich wysokimi składkami i rozdawnictwem, bo jak ktoś rozdaje pieniądze, to znaczy, że będzie zabierał. Jak ktoś chce dać emerytom wyższą waloryzację niż wynikająca z przepisów, to po prostu mówi, że tym młodym ludziom podniesie podatki i temu jesteśmy przeciwni.